No siema wszystkim, w komentarzach piszecie mi swoje typy na najbardziej szokujący mecz 2020 roku, a teraz już jedziemy. Podsumowanie zaczynamy dopiero od 14 sierpnia, bo wcześniej z tymi meczami, zresztą sami wiecie, jak to było. W każdym razie zaczynamy od naprawdę dużego szoku. Niejednemu po tym meczu szczęka opadła, a my trafiliśmy nawet na kartę na czasie. To dopiero był szok. 2020 rok przyniósł nam wiele złego, ale pojawiły się też pewne ciekawe rozwiązania. Jednym z nich był nowy format Ligi Mistrzów. Od ćwierćfinałów mieliśmy po zaledwie jednym meczu, który decydował o wszystkim. Mi osobiście taki format podobał się dużo bardziej. Turniej, w którym nie ma miejsca na słabość i trzeba być bezlitosnym. Coś jak te wszystkie turnieje sztuk walki, w których brał udział Van Damme. Fani kickboksera, krwawego sportu i całej masy naparzanek z VHS-ów zostawiają w tym momencie łapę w górę albo i suba. Dobra, opuśćmy lata 90., ale to była piękna epoka, i wróćmy do 2020. Mecz Barcelony z Bayernem. Wszyscy dobrze wiemy, jak to się skończyło. O tym spotkaniu zostało powiedziane chyba już wszystko. Według mnie to absolutnie największy szok 2020 roku w kategorii wynik meczu. Bo to, że Bayern był faworytem spotkania, to było wiadomo. Ale że podopieczni Flicka zrobią z Barcelony pośmiewisko, chłopca do bicia i nakopią im jak juniorom, to na to pewnie niewielu stawiało. 8-2 dla Walca z Monachium. Coś okropnego. Monachijska masakra piłą łańcuchową. To według mnie mecz, który będzie się wspominać latami. Mecz, który ostatecznie obnażył brzydką stronę Dumy Katalonii. Okazało się, że ta drużyna gnije od środka. Pełno w niej problemów, których nie da się od tak rozwiązać. 14 sierpnia wszyscy kibice Barcelony zderzyli się ze ścianą. To było brutalne przebudzenie. Ale żeby nie było tak kolorowo dla kibiców Bayernu, to 27 września Bawarczycy pewnie zawalili masę kuponów. I w tym momencie słyszę płacz. Maszyna Flicka była rozpędzona. Sezon 2019-2020 kończyli zdobyciem Ligi Mistrzów, a nowy zaczęli od zdeptania Schalke i ogarnięcia Superpucharu Europy. Wydawało się, że jeszcze długo może ich nic nie zatrzymać. I wtedy przyszedł mecz ligowy z Hoffenheim. Po niecałej pół godzinie było już 2-0 dla gospodarzy. Potem Bayern odpowiedział golem Kimmicha, ale koniec końców skończyło się wysoką wygraną Hoffenheim 4-1. Bohaterem meczu został Andrej Kramarić, który zapakował Neuerowi dwie bramki. Defensywa Bawarczyków była dramatyczna. Hoffenheim miało zaledwie 28% posiadania piłki, ale pod względem celnych strzałów byli lepsi od mega ofensywy Bayernu. Tym samym Bawarczycy przegrali pierwszy ligowy mecz w 2020 roku, a do tego zakończyli swoją niesamowitą serię 32 spotkań bez porażki.
I to wszystko przez chłopaków ze skromnego Hoffenheim. 4 października 2020 roku to była niedziela cudów, a raczej potężnych szoków dla kibiców. Pamiętacie, co wtedy robiliście? Bo piłkarze Liverpoolu i Manchesteru United na pewno tak. Obie te drużyny dostały brutalne lekcje futbolu. Podopieczni Kloppa przegrali 2-7 z Aston Villą. Ten mecz był momentami absurdalny. Wyglądało to tak, jakby każdy strzał gospodarzy musiał znaleźć drogę do bramki gości. Pamiętam, że jak go oglądałem, to łapałem się za głowę. Co tu się odwala? Przy 6-2 to już nawet Jurgen Klopp zaczął się śmiać. A po meczu powiedział, kto chciałby przegrać 2-7? Lata temu powiedzieliśmy sobie, że chcemy tworzyć historię. Dzisiaj to zrobiliśmy, ale chyba nie o taką historię nam chodziło. No tak. Tego samego dnia Manchester United dostał w czapę 1-6 od Tottenhamu Mourinho. Już po pierwszej połowie było 1-4 dla gości. Później dorzucili jeszcze dwie. To była jedna z najboleśniejszych porażek Czerwonych Diabłów w historii Premier League. Przegrali 5 bramkami po raz czwarty w historii rozgrywek i po raz pierwszy od października 2011 roku i porażki 1-6 w derbach Manchesteru. Po meczu z Kogutami Gary Neville grzmiał, że nie ma żadnych wymówek dla piłkarzy, którzy zagrali w tym meczu, bo byli po prostu żałośni. Równie mocno jechał Patrice Evra. Co się dzieje w moim klubie? Każdy przeciwnik na tle Manchesteru United wygląda jak Real Madryt, Barcelona czy Bayern Monachium. Naprawdę nie chce mi się teraz śmiać, jestem wściekły. Wiem, że mówimy o 1-6 z Manchesterem City, ale to jest coś innego. Upewnij się, że zdajesz sobie sprawę z tego, że ośmieszasz klub. Spójrz w lustro i bądź szczery. Jesteś pośmiewiskiem. Jednym z tych, którzy chyba spojrzeli w lustro, był Marcus Rashford, który na Twitterze wystosował nawet oficjalne przeprosiny. Dobra, ale porażki Liverpoolu i Manchesteru United bledną przy tym, co wydarzyło się w Eredivisie. 24 października Ajax był bezlitosny, okrutny, nie wiem jak to określić. Wywaliło mi skalę brutalności. Wygrać 13-0. 13-0. To jest jakiś kosmos. To nie jest porażka. To jest ciężki knockout, po którym długo do siebie dochodzisz. Cisną mi się na usta dosadniejsze słowa, ale zaraz przyjedzie policja z YouTube'a i mnie zamkną. Nie wiem, jak czuli się piłkarze Venlo, ale to musiało być cholernie przykre. U kibiców było pewnie podobnie. Jeszcze tylko w ramach ciekawostki dodam, że lanie 0-13 musiał przełknąć m.in. były piłkarz Górnika Georgios Giakoumakis, który w Holandii naprawdę nieźle sobie poczyna. Ale o tym meczu to pewnie chciałby zapomnieć. To było najwyższe zwycięstwo w historii Eredivisie. 5 goli zapakował Lassina Traoré. To pierwszy piłkarz Ajaxu z takim osiągnięciem od 1985 roku i Marco van Bastena. Przypominam, że ten chłopak ma dopiero 19 lat. W każdym razie w Venlo zostało zaorane. Sorry, ale lepsze podsumowanie nie przychodzi mi teraz do głowy.
I na koniec szok w meczu reprezentacyjnym. I to w Lidze Narodów. Hiszpanie zrobili bolesne kuku Niemcom. Ekipa Löwa dostała aż 0-6. Tak, wiem, to tylko Liga Narodów, ale nadal. Przecież wynik idzie w świat, a ten wynik był szokujący. To była pierwsza taka porażka reprezentacji Niemiec od czasów 1931 roku i meczu towarzyskiego z Austrią. Wtedy też skończyło się 0-6. Dodam jeszcze tylko, że Manuel Neuer po raz pierwszy w swojej karierze stracił 6 goli w oficjalnym meczu. Głośno zaczęło się mówić o zwolnieniu Joachima Löwa. Ostatecznie Niemiec został i podobno w kadrze szykują się małe przemeblowania. Ale to już w 2021 roku, czyli w tym. To było 6 najbardziej szokujących wyników w zakończonym 2020 roku. Dla niektórych szokująco kwaśnych, jak gumy szok. Kto je pamięta? No dajcie znać. Smak dzieciństwa. Dość tych powrotów do przeszłości. Żegnam się. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas i jeszcze tutaj do nas zajrzycie. Do zobaczenia.